Obiecany wywiad z naszym gwiazdorem Kubą Czurą. Kuba, e, pierwsze pytanie. Mm, opowiedz po prostu o swojej karierze piłkarskiej. Skąd się to wzięło? Skąd się wziął pomysł na to, że chcesz być piłkarzem? Jak ty się znalazłeś?
Jak się znalazłem? Kariera to może też duże, duże słowo. Yy, przygoda może tak. Yy, od małego pamiętam, że gdzieś z braćmi graliśmy w piłkę yy, na podwórku. Yy, potem yy, jeden z braci zabrał mnie tutaj na trening jeszcze jak byłem, yy, jak miałem siedem lat. No i tak to się zaczęło właśnie tutaj w Zagórzu. E, zaczęliśmy kopać w piłkę z rówieśnikami i ze starszymi chłopcami też. No a potem to już się potoczyło powoli. Zacząłem, zagrałem w juniorach i w młodszych grupach w Stali Sanok. Potem skończyłem wiek juniora, wyjechałem za granicę do pracy. Tam znalazłem klub, w którym też grałem prawie trzy lata. W Danii, tak. W Danii to taki podobny klub do naszego, może troszkę wyższa liga niż mamy obecnie w Zagórzu, ale, ale można było się poruszać, potrenować i ten czas jakoś po pracy za granicą.
Zauważyłem, że masz też kibiców z Danii właśnie.
No jest, no tam dużo znajomych, szczególnie ci, którzy gra, z którymi grałem w piłkę w Danii. Mamy tam jakiś mały kontakt cały czas. Ja dopinguję ich, bo to taki mój klub duński, że tak powiem. Oni czasami coś, coś fajnego do mnie napiszą i tak to wygląda.
Kuba, oprócz tego, że jesteś piłkarzem, jesteś też trenerem. Opowiedz trochę o swojej karierze trenerskiej. Wiem, że robiłeś niedawno uprawnienia. Opowiedz po prostu.
Jesteśmy w trakcie robienia uprawnień na U E F A B. Z chłopakami też od nas, z Adamem i z Dominikiem. Od trzech lat prowadzę drużynę juniorów młodszych. To znaczy wziąłem ich, jak jeszcze byli trampkarzami i od tamtej pory ich cały czas prowadzę. Zaczyna to coraz lepiej wyglądać. Może uda się w przyszłym sezonie wystartować w Lidze Podkarpackiej, żeby chłopaki w końcu jakiegoś lepszego futbolu spróbowali, bo to dla nich ostatni dzwonek, później już będą prawdopodobnie dokoptywani do, do seniorów. Pracujemy ciężko, chłopaki też dają z siebie maksa, ja staram się oddawać im całe serce i, i też z siebie maksa dawać i, no i fajnie to zaczyna wyglądać.
Ile lat grasz w Osławie? To...
Ile lat gram w Osławie? No to jakby Ciężko powiedzieć, bo to tak jak mówię, grałem jak byłem małym brzdącem, że tak powiem. Później chyba w wieku trzynastu czy czternastu lat zacząłem grać w Stali Sanok. No i teraz znowu wróciłem już chyba od, od, od dwóch lat gram, gram w Osławie.
Gdzie widzisz siebie za pięć lat?
Gdzie widzę się za pięć lat? Nie wiem, ciężko powiedzieć. Na pewno tutaj. Na pewno tutaj, bo to jest, tak jak pisaliśmy, to jest mój dom. Eee, czy będę jako trener, czy jako zawodnik, yy, znaczy jako trener z pewnością chciałbym tych juniorów prowadzić w dalszym ciągu, ale czy jako zawodnik, jeżeli zdrowie pozwoli, to jak najbardziej, najbardziej chciałbym grać jeszcze w piłkę.
Życzymy Ci jak najdłuższego, dobrego zdrowia.
Przede wszystkim zdrowia, dokładnie.
Mhm. Czym zajmujesz się zawodowo?
Eee, jestem masażystą, pracuję w Leskim Szpitalu na oddziale, na oddziale rehabilitacji.
Do jakiej szkoły podstawowej i średniej chodziłeś?
Do podstawowej szkoły chodziłem tutaj u nas w Zagórzu, a do średniej do liceum tutaj u nas na, przy stadionie do podstawówki, a do liceum chodziłem do tak zwanego mechanika, do liceum o profilu sportowym.
Do której? Jak lubisz spędzać wolny czas?
Jak lubię spędzać wolny czas? E, lubię w góry chodzić, lubię jeździć na rowerze. E, z rodziną, jeżeli jest to i z dziewczyną, jeżeli jest to, jest to możliwe, bo tak jak mówię, ten klub naprawdę dużo czasu y, może nie zabiera, bo to złe określenie, ale y, dużo czasu poświęcam, dokładnie, y, angażuję się dużo w życie klubu i no i no drugi dom.
Angażuję. Ulubiona potrawa.
Ulubiona potrawa? O ja to się wszystko chyba lubię. <laughs>
Nie masz takiego jednego, co zawsze z chęcią zjadłbyś?
Boczek.
Boczek?
<laughs> Boczek lubię, nie, pierogi mamy na pewno.
To będziesz zadowolony z grilla,
Mam nadzieję.
bo będą żeberka.
<laughs> Też lubię, też lubię.
Twoje marzenia dotyczące Osławy. I teraz od razu mówię, nie myśl realnie, we, we, daj sobie wodze fantazji.
Wodze fantazji, no to Liga Mistrzów, prawda?
Tak. Nie no,
<laughs> Nie no, e, moje marzenie, żeby, e, żeby wszyscy chłopacy, którzy trenują u mnie w juniorach, e, żeby grali na jak najwyższym poziomie, żeby nasz klub grał na wyższym poziomie, bo z pewnością jesteśmy tego warci i e, żeby każdy, który zaczynał u nas grać, czy w akademii, czy tak jak teraz u mnie w Osławie, żeby grali cały czas w piłkę i się rozwijali.
twoje motto życiowe.
Nigdy się nie poddawaj.
Never give up.
Dokładnie.
Czy ważne jest dla Ciebie jako zawodnika, trenera wsparcie kibiców, doping, frekwencja na meczu?
Yy, tak, jak najbardziej. Tych prawdziwych kibiców e, nie mamy za wielu, ale są zawsze i nas wspierają i za to im wielkie ukłony.
W dobrych i złych chwilach.
W dobrych i złych chwilach dokładnie, a szczególnie teraz, kiedy taki mamy troszeczkę dołek jako drużyna. Ale ci dobrzy kibice, którzy nas wspierają, są i to jest jak najbardziej dla całej drużyny ważne.
Teraz pytanie od kibiców ze strony Facebooka.
Tak.
Który z Twoich zawodników jako pierwszy zadebiutuje w Ekstraklasie?
O, który? Daj Boże, żeby wszyscy zadebiutowali w Ekstraklasie na jak najwyższym szczeblu, ale yy, nasza drużyna młodzieżowa jest, yy, jest kolektywem i, i każdy zawodnik jest w stanie wznieść się na swoje wyżyny, a który indywidualnie, no ciężko powiedzieć. Życzę tego wszystkim, może tak odpowiem.
Wywiad wyjdzie przed meczem, także zapytam, jaki wynik Polska-Szwecja?
dwa zero dla Polaków.
Na koniec wiem, że będzie nabór do szkółki, tak?
Tak.
Powiedz, zachęć młodych, młodych ludzi, którzy chcą spróbować tego, tego zawodu, tego fachu i rodziców, którzy też być może będą chcieli swoje pociechy.
Mhm.
Po, tak.
Wypchać troszkę z domu, tak? No, zapraszamy serdecznie, yy, aby dołączyć do naszego klubu, yy, do juniorów młodszych. Tak jak wspomniałem wcześniej, będziemy chcieli wystartować w Lidze Podkarpackiej juniora młodszego, więc zapraszamy chłopaków z rocznika dwa tysiące piątego i młodsi, mogą być dużo młodsi też, e, żeby spróbować e, swoich sił. U nas w klubie jest super atmosfera z chłopakami, e, dużo żartów, ale też dużo pracy, więc to na pewno tego trzeba się spodziewać. No fajna, fajna atmosfera przede wszystkim. Fajne są, yy, wydaje mi się, że treningi, chłopacy to potwierdzą. Yy, Fajne, fajni, fajni chłopcy, którzy yy, dają z siebie wszystko i na pewno każdy, kto dołączy, nie będzie tego żałował.
Gdzie się mają zgłosić chętni?
E, Zgłosić się proszę do klubu, e, bądź indywidualnie do mnie poprzez Facebooka.
Kontakt.
E, Można mnie tam znaleźć śmiało, tak, dokładnie, też można na, na Facebooka Osławy Zagórz napisać.
Na stronie Facebook Osława też można pisać.
No i serdecznie zapraszam.
Dziękujemy. Życzę Tobie zdrowia i sukcesów w karierze, w ka- przede wszystkim w karierze trenera i piłkarskiej.
Zdrowia przede wszystkim. Dziękuję serdecznie.